Kanale. Dzisiaj nagrywamy pierwszy odcinek z latającego goryla. Ładuje się. To sobie poczekamy. O! Dziękuję za instalowanie. Dostałeś 3000 pieniędzy. Dobra. Pierwszy poziom. O, inaczej jest, lol. A, czekaj, bo muszę ten ustawienia, żeby wyłączyć wibracje. O. Bo wibracje to są wkurzające. I inna grafika jest, co? Czy ja pobrałem zupełnie inną wersję? Chyba tak. Dobra. Banan, banan, banan i banan. Dobrze. Dobrze mi idzie. Dobra. Dobrze. Bardzo fajnie mi idzie. Dobra. Żyję. Bardzo łatwy poziom. Endless mode mam. To sobie chwilę poczekamy. Dobra, tak, o, tak, czekaj. A sobie. Endless mode. Nie wiem, gdzie jest endless mode. Dobra. Dobra. Jakby co, to soundtracki z Pictorio jest na Pictorio Channel. Pictorio Channel jest w linku opisie. Mogłem wziąć tryb samolotowy. Czekajcie. Tryb samolotowy. Okej, dobra.
Tworzymy soundtracki z Adamem i w ogóle i będzie fajnie, jak tworzymy soundtracki do demo, bo wy... Co to jest? A w sumie mogę, nic nie musiałam robić. Okej, get. A, za reklamy się odblokowuje skiny. To fajnie. Lepiej niż w Los Miner. Mam czarnego. Okej, dobra, wezmę sobie czarnego. Lepiej nie. Jak mi się zachciało, kupię przez ten czarny kolor. Dobra. Te poziomy są bardzo łatwe. Przejdę rozdział mi O. O. A patrzcie, co się stanie, jeśli umrę. Lecę. Aż trzeba sobie puścić soundtracki z latającego goryla, nie? W ogóle. Ja nic nie słyszę, tylko wy słyszycie, więc no. Tego nie było w pierwszej wersji. Tego nie było. No. Dobra, jej easy. I z tego, co wiem, to Adam ma latającego goryla, więc no. A trzeba jednak, dobra, tutaj mamy tu. Dobra. Dobra.
Amator. Pod sam koniec czasami ginąłem w pierwszej wersji. Ale w pierwszej wersji tego nie było. Dobrze. Kolejny. Dobra. No ten głupi kurczak! Dobra, na nieskończony damy tryb. Jolo. Skupienie level 100. Nie! A powiem wam taką historię, nie? Że normalnie na zajęcie <clears throat> chodziłem z Bambuko. Wyobraźcie sobie, że była szafka, nie? Z dwoma drzwiami. I wiecie, co na tej szafce pisało? Nigdy nie zgadniecie co. WC! Tak, na szafce pisało WC. Aż Adam zrobił zdjęcie. Jak można nazwać szafkę WC? Ej no, nie robi się tak. Trzeba historię Resiego i Bambuko nagrać.
Flying gorilla.
Flying Gorilla. A jakby co, to Admiros nagrywa dziwne gry na telefon. I Diamond Cat też zrobi taką samą serię, coś takiego jak Karma, ty zrobiła serię Pogromców Mitów, Brawl Stars.
Dobra. Żyję. Easy.
Flying gorilla.
Trudne sterowanie
Flying gorilla.
Dobra.
Flying gorilla. Flying gorilla.
Było specjalnie. Nie! Tak się nie robi. Trochę trudno ten poziom przejść, ale jakoś się zrobi.
Flying gorilla.
Kupię tego, kupię tego, kupię tego goryla. A zostaje dziwaczenia, że to nie jest goryl, tylko jakiś goły koleś latający w powietrzu. Dobra. Szkoda, że z nami Bambuko nie ma. A jutro do mnie ma przyjść i będziemy nagrywać Minecrafta. No nie robi się tak. Nie. 24 skiny. Mamy pomysła, żeby get, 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 get. Okej. Taki. Kogo guma? Tu jest kurczak, tu jest świnia.
Flying gorilla.
Okej.
Widzicie, jaki ja jestem bogaty, nie? Już na start. Dobra. Nie! Congratulations, best correct. Chwilę potrwa. Dobra, powiem wam co wszystko i jak. Wydropiłem raz złote w lewo, na drugi level. Wydropiły mi szare, niebieskie, zielone, czerwone i złote. Te na razie mi wypadły, ale nie wypadł mi srebrny, bo złoty raz mi wypadł, raz tylko, więc <laughs> ostatnia tura przed kończeniem nagrania, jakie to jest głupi zrobiony skin, nie? Bardzo długo się to farmiło tą kasę, ale się okazało, że no nie robi się tak!
Flying gorilla.
Nie robi się tak. Dobra. Jest! Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, kliknijcie czerwony przycisk, obok tego czerwonego przycisku kliknijcie szary dzwoneczek. No, to nie wiem, co powiedzieć, więc.